Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk. Moi drodzy, dwunastego września na stronie Państwowej Akademii Nauk został opublikowany tekst Katastrofa na Odrze. Geneza, teraźniejszość, zalecenia na przyszłość. Widzę, że w mediach głównego nurtu temat Odry już przycichł, nie jest już tak nośny, już się ludzie tak tym nie interesują, tak jak mówiłem, każda afera ma żywotność kilku tygodni, ale ja uważam, że warto wam temat przybliżyć, tym bardziej, że środowisko wędkarskie na pewno się tym interesuje, będzie interesować jeszcze przez długi czas i po prostu temu, temu, temu tematowi nie można dać umrzeć. No dobrze, przejdźmy sobie, przejdźmy sobie do samego tekstu. Ja wam go przeczytam, może go sobie trochę omówimy też przy okazji. Katastrofa na Odrze, geneza, teraźniejszość, zalecenia na przyszłość. Jakie czynniki wywołały katastrofę ekologiczną na Odrze? Jak powinniśmy teraz odtwarzać ekosystem na rzece? Jakie działania zapobiegną podobnym zdarzeniom w przyszłości? Wyjaśniają naukowcy skupieni w zespole doradczym do spraw zmian klimatu przy prezesie P A N. W najnowszym stanowisku wspierają ich jeszcze Komitet Gospodarki Wodnej oraz Inżynierii Środowiskowej P A N. Katastrofa ekologiczna na Odrze. Od dwunastego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku mamy do czynienia z bezprecedensową katastrofą ekologiczną na Odrze. Spośród wielu czynników, które mogły się do niej przyczynić, należy wymienić długotrwały, bardzo niski stan wody, który zwiększył wrażliwość rzeki na dopływające do niej zanieczyszczenia. Globalne ocieplenie powoduje, że prawdopodobieństwo wystąpienia podobnych ekstremów suchych epizodów w przyszłości szybko rośnie. Zrzuty ścieków zawierające związki biogenne, zwłaszcza azot i fosfor, które są niezbędne dla wzrostu fitoplanktonu i znacznie przyspieszają ten proces. Zrzuty zasolonych wód przemysłowych lub kopalnianych, to jest bardzo ważne, które mogły być bezpośrednią przyczyną namnożenia się tak zwanych złotych alg, wytwarzających toksyny zabójcze dla ryb i innej fauny oddychającej skrzelami. Uwolnienie dodatkowego ładunku biogenów, metali ciężkich i innych zanieczyszczeń zgromadzonych przez dziesięciolecia w osadach dennych w wyniku prac utrzymaniowych na rzece oraz niskiego stanu wody, co skutkuje zruszeniem podłoża przy nawet mniej intensywnym ruchu wody. Wzrost temperatury, który przyspiesza tempo procesów biologicznych, w tym namnażanie glonów. Tutaj nie możemy dać sobie wmówić, że przyczyną zatrucia rzeki są złote algi. Są podane przyczyny, skąd te złote algi się wzięły. To ważne. Znaczącą zmianę warunków hydrologicznych w Odrze spowodowaną jej regulacjami, piętrzeniem i użytkowaniem dla celów żeglugi śródlądowej, skutkującą korzystnym dla namnażania glonów wydłużeniem czasu retencji wody w rzece.
Wszystkie te procesy wpływają w zasadniczy sposób na sposób funkcjonowania organizmów zasilających rzekę, prowadząc do zmiany warunków fizycznych, a w rezultacie struktury biologicznej ekosystemu, obniżenia różnorodności biologicznej oraz zaburzenia wielu procesów biologicznych zachodzących na wszystkich poziomach organizacji ekosystemu, w tym procesu samoczyszczenia rzeki. Każda z wymienionych powyżej przyczyn wynika z bezpośredniego lub pośredniego wpływu człowieka na system przyrodniczy. Tak więc w żadnym wypadku nie można twierdzić, że katastrofa ekologiczna na Odrze miała przyczynę naturalną. Można wręcz powiedzieć, że stanowi ona modelowy przykład nowych wieloczynnikowych zagrożeń związanych ze zmianą klimatu omawianych ostatnio, w ostatnim raporcie I P C C. Moi drodzy, my tutaj nie dowiadujemy się niczego nowego, tak naprawdę my czekamy na wskazanie winnych, a wychodzi na to, że będzie ich wielu. Od dużych zakładów przemysłowych po kopalnie, po trucicieli, którzy nielegalnie odprowadzali ścieki do Odry. Tutaj jeszcze taka ciekawostka, jeśli oglądaliście ze mną posiedzenia komisji sejmowych na temat zatrucia Odry, to pewnie słyszeliście wypowiedź jednej z pań z W W F u, która właściwie podała bardzo podobne albo takie same przyczyny zatrucia Odry i podała jako rozwiązanie na przyszłość renaturyzację rzeki. Jeden z polityków nazwał ją ekoterrorystką. No ciekawe, czy takie słowa też padną w stronę naukowców z Państwowej Akademii Nauk. Bardzo ważna rzecz. Odtwarzanie ekosystemu Odry i działania zapobiegawcze na przyszłość. Jeśli chcemy zmniejszać zagrożenia podobnymi katastrofami w przyszłości, musimy wyciągnąć z obecnej katastrofy wnioski i patrzeć na planowanie działania przez pryzmat adaptacji rzeki do zmiany klimatu i współistniejących zagrożeń wieloczynnikowych. Moi drodzy, bo pamiętajcie o jednej rzeczy. To wydarzyło się nad Odrą. To może wydarzyć się nad Wisłą. To może wydarzyć się nad każdą rzeką zabetonowaną, nad którą na przykład wy mieszkacie. To jest najbardziej przerażające. Mamy tak niskie stany wody, że to może się wydarzyć w każdej, w każdej chwili. Kryzysy dotyczące zasobów wodnych są głównie wywołane problemami z organizacją zarządzania tymi zasobami i mają w większym stopniu charakter społeczno-polityczny niż techniczny czy przyrodniczy. Dobrze zorganizowany system zarządzania wodą cechuje się włączeniem różnych grup społecznych do procesów decyzyjnych, transparentnością tych procesów, jasnymi mechanizmami i odpowiedzialności osób i instytucji podejmujących decyzje dotyczące wody wobec społeczeństwa, szybką odpowiedzią instytucji na zmieniające się warunki wodne i potrzeby dotyczące wody oraz sprawiedliwym podziałem kosztów i korzyści związanych z korzystaniem z zasobów wodnych przez różne grupy społeczne. Katastrofa ekologiczna na Odrze wyraźnie pokazuje, że organizacja zarządzania zasobami, zasobami wodnymi w Polsce wymaga głębokich zmian, które poprawią jej funkcjonowanie w wymienionych wyżej obszarach. Powyższe powinno zostać poprzedzone zmianami w działach administracji rządowej, bowiem zakres działu gospodarka wodna w obecnym brzmieniu nie odpowiada wymaganiom, jakie stawia zintegrowane zarządzanie zasobami wodnymi. W obliczu kryzysu klimatycznego wywierającego rosnącą presję na polskie zasoby wodne, jest to wyzwanie niecierpiące zwłoki. Wiele czynników na, nałożyło się w tym samym miejscu i czasie, powodując zagrożenie nadmiernego zanieczyszczenia Odry. Ostatnim z nich, aktywującym bezpośrednio katastrofę z dużym prawdopodobieństwem mógł, mógł być nadmierny, niezgodny z pozwoleniem wodnoprawnym zrzut ścieków przemysłowych. Jeśli tak się stało, zanieczyszczający powinien ponieść konsekwencje swojego działania. Oczywiście wnioskiem jest również konieczność wzmocnienia służb zajmujących się ochroną środowiska i gospodarką wodną, które muszą skutecznie reagować i egzekwować zapisy prawa, aby nie pozostały one martwe. Wyniki takiego międzynarodowego badania próbek wody z Odry mają być ogłoszone pod koniec września. No jest szesnasty, ja na to niecierpliwie czekam, no bo na podstawie tego będzie można dokładnie namierzać winnego lub winnych. Chociaż podejrzewam, że już to można by zacząć pewnie robić. Kolejną prawdopodobną hipotezą jest ta, że zrzuty ścieków odbywały się zgodnie z, obowiązu- z obowiązującymi pozwoleniami wodnoprawnymi. Nadmierne zanieczyszczenie spowodowane było natomiast niskim poziomem wody i zbyt wysokim stosunkiem objętości ścieków do objętości aktualnego przepływu. Z wystąpieniem takich sytuacji należy się liczyć coraz częściej w przyszłości. Antropogeniczna zmiana klimatu prowadzi bowiem do znacznych zaburzeń w obiegu wody w krajobrazie i zmian warunków hydrologicznych w rzekach polskich, o czym pisaliśmy w poprzednich komunikatach. Dlatego też konieczne jest zrewidowanie przepisów w tym kierunku, by podobna czy nawet wielokrotnie mniejsza katastrofa nie mogła się powtórzyć. W pierwszej kolejności potrzebna jest rewizja pozwoleń wodnoprawnych i aktywny monitoring dla sygnalizowania konieczności zatrzymania zrzutów ścieków. Wszystkie zrzuty muszą być dostosowane do aktualnego, a nie średniego przepływu rzeki, do aktualnych warunków meteorologicznych. Tylko odpowiedni monitoring pozwoli na określenie w czasie rzeczywistym, co i kiedy można odprowadzać do rzeki, by w sposób istotny nie pogorszyć jej stanu i nie przekroczyć jej zdolności samoczyszczenia. Takie działanie adaptacyjne wymaga zarówno zmiany prawa, jak i inwestycji w kierunku rozbudowy możliwości retencyjnych zakładów do czasowej retencji zrzutów. To już yy, <laughs> o tym mówiliśmy sobie yy, kilkakrotnie.
Pozwolenia wodnoprawne. Jak to wszystko działa? Że to jest jedna wielka fikcja. Może inaczej, że, że to nie działa. Że to zrzucający sobie określa, co będzie zrzucał do wody, zanosi kwit na węgiel, jak to się przysłowiowo mówi, do urzędnika. Urzędnik mu podbija, aha, zrzucasz to i to, no to sobie zrzucaj. A co zrzuca zainteresowany, to tak naprawdę nikt nie wie, bo tego nikt nie sprawdza na bieżąco. Lecimy dalej. Należy podjąć działania w kierunku odtworzenia, a nawet wzmocnienia odporności ekosystemu rzecznego. Populacje ryb w Odrze praktycznie przestały istnieć. Konieczne jest rozważanie możliwości renaturyzacji rzeki, renaturyzacji rzeki lub jej fragmentów i lub objęcia ochroną niektórych szczególnie cennych przyrodniczo obszarów w jej dolinie i dorzeczu. Gdy minie bezpośrednie zagrożenie dla ryb, konieczne, konieczne będzie odtworzenie populacji. Należy zrobić wszystko, co możliwe, by odtworzenie populacji mogły zmierzać stopniowo do stanu naturalnego. Tak, renaturyzacja rzeki. I to się obecnym rządzącym na pewno nie spodoba, na pewno nie spodoba się to Wodom Polskim, bo tak jak słyszeliście, Wody Polskie mają pomysł, aby rzekę pogłębić i to będzie odpowiedź na wszystko. Rzekę się pogłębi, wody będzie dwa razy tyle, ścieki się rozcieńczą i z bani, jak to się mówi. A z, no według naukowców to nie będzie działać, bo rzeka musi meandrować. Jeśli rzeka będzie meandrować, będzie się, będzie się samo oczyszczać. Dla nas wędkarzy to rewelacyjna informacja, że tak powinno się zrobić. Tylko co za tą informacją pójdzie, obawiam się, że, że niewiele. No ale jak to mówią, czas, czas pokaże. Należy stworzyć warunki, by odtwarzanie populacji ryb w maksymalnym stopniu odbywało się w sposób naturalny, w oparciu o dopływy. By sprzyjać temu procesowi, pierwszoplanowym zadaniem jest udrożnienie dopływów, jeśli ich nurt jest przecięty zaporami czy progami utrudniającymi wędrówkę ryb. Niektóre tego typu budowle należy rozebrać, a gdzie to jest możliwe lub niewskazane, konieczne jest udrożnienie nowoczesnymi przepławkami. Wskazane jest też okresowe wprowadzenie na dopływach maksymalnego rozmiaru ochronnego, powyżej którego ryby powinny być wypuszczane. Moi drodzy, czy wy to w ogóle słyszycie? Musiało pięćset kilometrów y, rzeki umrzeć, abyśmy my coś takiego y, usłyszeli w oficjalnym piśmie. Straszne to jest. Mówi się o tym przecież od lat.
Jak wykazały badania ostatnich lat, liczba produkowanych jaj u większości gatunków rośnie szybciej niż, lini- niż liniowo z masą ciała. Zatem dziesięć samic o masie jednego kilograma wyprodukuje mniej jaj, często znacznie mniej niż jedna samica o masie dziesięciu kilogramów. Proszę bardzo, ochrona dru- dużych drapieżników się kłania w tym momencie, z którą też wielu ichtiologów się przez lata kłóciła. Nie, nie, nie. Duże drapieżniki są szkodliwe dla środowiska. Je należy w ogóle najlepiej ukatrupić, najlepiej, aby było najwięcej takich rybek średniego rozmiaru. A tu się okazuje, że, że nie. No chyba że yy, naukowcy yy, z panu się nie znają. Ale podejrzewam, że się jednak znają. Pozostawienie przy życiu dużych osobników spowoduje zatem produkcję nadmiaru narybku, który będzie migrował z dopływów do Odry. Należy też zaapelować do wędkarzy na dopływach, by jak najwięcej ryb wypuszczali z powrotem do wody, nawet wtedy, gdy ryby te mieszczą się pomiędzy dolnymi i postulowanym górnym rozmiarem ochronnym. Każde zwiększenie populacji ryb w dopływach prowadzić będzie do intensywniejszej migracji, a więc szybszego zasiedlania Odry. Moi drodzy, wprowadzenie w dopływach, yy, zrobienie z dopływów Odry odcinków no-kill rozwiązałoby sprawę. Ja wiem, że to wędkarzom by się w ogóle nie podobało, bo wędkarze chcą jeść ryby, to, to wiemy. Pewnie jest jakieś dziesięć procent, które by powiedziało, tak, to jest zajebisty pomysł, ale to jest tylko dziesięć procent. Więc to też y, sądzę, że gdyby padł taki pomysł, to spotkałoby się ze sprzeciwem wędkarzy, niestety. Tak podejrzewam. Ale w ogóle, słuchajcie, kochani, ja czytając ten tekst w tym momencie, no bo to jest na razie tylko tekst. Jakby ktoś... Znaczy mi się w ogóle nie chce wierzyć, że to dojdzie do, do, do skutku, bo to się czyta trochę jak takie science fiction, prawda? No, ja, ja nie wierzę, że coś takiego wprowadzą. Ale daj Boże, no, no byłoby naprawdę rewelacyjnie. Byłoby rewelacyjnie. Odrę należy zarybiać jedynie gatunkami, które tam wcześniej występowały, z wyłączeniem gatunków inwazyjnych lub sztucznie wprowadzonych, jeśli takie były stwierdzone. Konieczne jest tylko odtworzenie składu gatunkowego, ale także zachowanie różnorodności genetycznej. Komórki rozroczne ryb powinny być zatem pobierane z dużej liczby osobników, najlepiej pochodzących z tej samej zlewni, a jeszcze lepiej z Odry. Jeśli uda się uratować dojrzałe osobniki z tej rzeki w dostatecznej liczbie. W procesie zarybiania należy maks- w maksymalnym stopniu wykorzystać wiedzę ekspercką, by nie marnować środków na zarybienie gatunkami, które nie mają szans przetrwania z powodu nieodtwarzania się jeszcze odpowiednich warunków środowiskowych, w tym bazy pokarmowej.
To jest bardzo cenna uwaga, bo pamiętajcie o tym, że no, przy zarybienia Odry teraz to będzie kolejny wielki biznes. Za tym będą szły ogromne pieniądze. Więc podejrzewam, że też wiele osób będzie po prostu chciało zarobić na tym kasę i, i będzie to robione w sposób byle jaki. No, jak, jak to w naszym kraju po prostu. I tutaj co najważniejsze, też dla nas wędkarzy i dla ryb oczywiście, i dla, dla środowiska. Należy wstrzymać prace regulacyjne i podjąć działania na rzecz renaturyzacji Odry i jej dopływów oraz przynajmniej fragmentów jej doliny zalewowej pod kątem zwiększenia zdolności buforowej rzeki, jej potencjału adaptacyjnego do zmiany klimatu i innych zaburzeń antropogenicznych. Renaturyzacja przyniesie korzyści naturze i człowiekowi, gdyż przyczyni się między innymi do regulowania skrajnie niskich i skrajnie wysokich przepływów poprzez połączenia rzeki z doliną, a zatem będzie sprzyjać zapobieganiu powodziom i suszom. To jest bardzo ważne. Renaturyzacja zapobiega powodziom i suszom, a nie betonowanie, prostowanie i pogłębianie. Renaturyzacja poprawi zdolność rzeki do samooczyszczania, gdyż zdolność ta drastycznie spada w ciekach o, wysokich, o wysokim poziomie przekształceń antropogenicznych. Zwiększy też możliwość bezpiecznego wykorzystania wody do celów konsumpcyjnych, rolniczych, produkcyjnych i rekreacyjnych. Renaturyzacja przyczyni się również do realizacji innych zobowią- zobowiązań, takich jak realizacja założeń ramowej dyrektywy wodnej czy unijnej strategii na rzecz bioróżnorodności dwa tysiące trzydzieści, w tym założenia dotyczącego renaturyzacji dwudziestu pięciu tysięcy kilometrów rzek w Unii Europejskiej. Apelujemy. Przykład Odry pokazał, że konieczna jest zmiana podejścia do zarządzania zasobami wodnymi w Polsce, dlatego apelujemy o zwiększenie społecznej kontroli nad gospodarką wodną, w tym podniesienie transparentności mechanizmów decyzyjnych oraz ustalenie jasnych zasad odpowiedzialności instytucjonalnej za podejmowanie decyzji lub ich brak. Rezygnację z planów żeglugi na rzecz realizacji i poszerzenia krajowego programu renaturyzacji wód powierzchniowych. Utworzenie specjalnego programu badawczo-wdrożeniowego, który zająłby się nie tylko odtwarzaniem życia w Odrze, ale także zapobieganiem podobnym katastrofom na Odrze oraz innych polskich rzekach w przyszłości. Powołanie niezależnej, apolitycznej grupy składającej się z naukowców, ekspertów i organizacji pozarządowych, która mogłaby zająć się wypracowaniem kierunków adaptacyjnej polityki wodnej w Polsce. I tak to, moi drodzy, wygląda na, na tą chwilę.
Pytanie właśnie, co z tego wyniknie, ale to się prawdopodobnie zaraz dowiemy w najbliższym czasie, czy w ogóle ktoś z Wód Polskich się do tego tekstu ustosunkuje. Jeśli, no, ciekawy jestem, chociaż podejrzewam, że, że nie, bo w ogóle tego tekstu, ten tekst jest od dwunastego, od dwunastego września. Ja nie widziałem w ogóle żadnej, żadnej wzmianki o tym tekście. A szkoda, bo jest bardzo, bardzo wartościowy. Bardzo mi zależy, aby z tym tekstem zapoznała się jak największa liczba osób. Dlatego prosiłbym, jak możecie, to ten tekst udostępnijcie. Nie musicie udostępniać mojego materiału, broń Boże. Link do tego tekstu jest w opisie pod filmem i w pierwszym komentarzu. Moi drodzy, super, że to się ukazało. To jest tam jakiś taki mały, mały kroczek w kierunku normalności nad naszymi rzekami. rzekami. Mały kroczek, ale uważam, że bardzo ważny. Dziękuję wszystkim za uwagę. Życzę miłego dnia i do zobaczenia.